Witam na moim kanale Najlepsze ciasta u Heleny. Przepis i składniki na końcu filmu. Makowa chmurka. Składniki: sto gramów miękkiego masła, sto siedemdziesiąt gramów mąki pszennej, dwie czubate łyżki cukru pudru, pół łyżeczki proszku do pieczenia, trzy żółtka. Warstwa makowa, trzysta gramów mielonego maku, czterysta mililitrów mleka, sto pięćdziesiąt gramów bakali orzechy, rodzynki, cztery czubate łyżki mielonych orzechów, pięć łyżek miodu, cztery jajka, żółtka i białka oddzielnie. Na beżową pianę trzy białka, sto pięćdziesiąt gramów cukru, jedna płaska łyżka mąki ziemniaczanej, krem śmietankowy, dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone, czterysta mililitrów śmietanki kremówki, trzydzieści do trzydziestu sześciu procent, trzy łyżki cukru. Przygotowanie. Spód. W misce wymieszaj mąkę, miękkie masło, cukier puder, proszek do pieczenia i żółtka. Zagnieć jednolite ciasto. Wyłóż formę papierem do pieczenia i wyłóż przygotowane ciasto. Piecz w temperaturze około sto osiemdziesiąt symbol stopnia C przez około osiemnaście minut. Wyjmij i odstaw do przestudzenia. Warstwa makowa. W garnku zagotuj mleko, dodaj mak, orzechy i bakalie. Odstaw do ostygnięcia. Kiedy masa przestygnie, dodaj miód i żółtka, wymieszaj. Ubij białka na sztywną pianę, delikatnie wmieszaj do masy makowej. Wyłóż masę na podpieczony spód i piecz w stu osiemdziesięciu stopniach przez czterdzieści do pięćdziesięciu minut, pozostaw do całkowitego ostudzenia. Ubij białka na sztywną pianę, dodawaj stopniowo cukier, aż uzyskasz gęstą i błyszczącą masę. Na koniec dodaj mąkę ziemniaczaną. Na tej samej blaszce, na papierze, wyłóż masę i może być nierewierzch bezowy. Piecz najpierw w stu osiemdziesięciu stopniach Celsjusza przez piętnaście minut, potem zmniejsz temperaturę do stu pięćdziesięciu symbol stopnia C i piecz dodatkowo około dwadzieścia pięć minut, lub dostosuj w zależności od piekarnika. Po upieczeniu pozostaw w wyłączonym piekarniku do zupełnego ostygnięcia. Kremowanie. Ubij śmietankę kremówkę z mascarpone i cukrem na gęsty krem. Na ostudzonym cieście makowym wyłóż krem. Równomiernie rozsmaruj. Na wierzch ułóż upieczoną bezę. Wstaw do lodówki najlepiej na całą noc lub minimum kilka godzin, aby warstwy dobrze się związały. Masa makowa powinna być dobrze ostudzona przed pieczeniem, by białka dobrze się utrzymały. Bezę najlepiej kroić dopiero po kilku godzinach w lodówce, wtedy będzie łatwiej, a warstwy nie będą się rozpadać. Mak możesz lekko przetrzeć lub połączyć z mlekiem zgodnie z przepisem, by masa była wilgotna. Możesz też urozmaicić ciasto, dodając owoce lub galaretkę pomiędzy warstwami. Życzę smacznego, subskrybuj mój kanał i postaw łapkę w górę.